Witam Was, moje drogie bliźnięta, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Króciutkie omówienie, tym razem tygodnióweczki. Słuchajcie, dla singli czasówka jest oczywiście w opisie. Bardzo krótka energia konkretna na ten tydzień dla Was, dlatego że tak ekspresowo troszeczkę muszę zadziałać, żebyśmy zmieścili się czasowo przed tym tygodniem, zanim się rozpocznie. Więc dla pierwszej grupy, czyli osoby w różnego rodzaju relacjach partnerskich, jeśli chodzi tutaj ogólnie o to, co się pokazuje tak najbardziej pod kątem, ja bym powiedziała, ostrzeżenia dla Was na ten tydzień, to uważajcie tutaj, moi drodzy, na fałszywe kobiety, które mogą udawać tylko przyjaciółki dla Was, koleżanki. Bardziej tutaj to wygląda na jakieś fałszywe znajomości, więc uważajcie, bo mogą Wam tutaj coś oferować, ale to też będzie właśnie pod kątem takich, no nie do końca, powiedzmy, prawdy i bardziej pod kątem fałszu, więc zwróćcie na to uwagę, zarówno panie, jak i panowie. Jeśli byście się mieli na cokolwiek decydować, bo tu się dla Was pokazują zakupy jakieś większe, typu, nie wiem, samochód, no coś takiego, już sami będziecie wiedzieli, jeśli rzeczywiście to rezonuje, bo jest ogólne do czytania, więc nie musi, ale jakiś większy zakup, jakieś, cokolwiek jest związane z wydatkiem, tutaj macie też, przyjrzyjcie się temu dobrze, zanim się zgodzicie na jakieś podpisywanie umowy, podpisywanie, no nie wiem, jakiegoś porozumienia. Tutaj musicie naprawdę zwrócić na to uwagę lub też wręcz przełóżcie to na przyszły tydzień, bo są tutaj jakieś niejasności pokazane, trzeba się temu naprawdę porządnie, dobrze przyjrzeć i to właśnie tak samo w tej karcie dwóch buław się pokazuje. Sama karta dwóch buław mówi o jakimś obserwowaniu. Nie wiem, czy to wy obserwujecie, czy ktoś obserwuje. Jeśli wy, no to dajcie sobie ten czas na to, żebyście dobrze się przyjrzeli tematowi, bo tego tutaj ta karta właśnie wymaga. Sporo okazji się pokazuje do świętowania dla Was i tak ogólnie jakaś przychylność tutaj losu, ale jakby też równocześnie nie załatwiajcie poważnych spraw przy kieliszku, ok? Bo tutaj to też się właśnie Wam zarysowuje, moje drogie bliźnięta, więc jakby w tym momencie może Wasza czujność być no niestety osłabiona i zatarte oczy, ta realność tego, o czym będziecie rozmawiali, więc jakby łatwość też zgadzania się, więc uwaga na to.
Dlatego Was tak ostrzegam, bo macie siódemkę mieczy. Tak, siódemka mieczy, ona zwykle mówi o jakiejś kradzieży, o jakimś takim trzeba pilnować się, być na baczności, bo ktoś, kto po prostu nie zwraca uwagi swoim wyglądem, swoim zachowaniem, tutaj właśnie może nie mieć tych najlepszych takich zamiarów, więc to jest takie jakby ostrzeżenie, nie musi to się wydarzyć, podkreślam, może być tutaj jakiś spryt też pokazany kogoś, kto chciałby ewentualnie, może być to wasz spryt, ale no to wtedy tutaj uważajcie właśnie też pod tym kątem, bądźcie sprytni, uważni, ostrożni, bo no może być tak, że właśnie ktoś będzie chciał tutaj więcej ugrać dla siebie niż dla was, więc uwaga na takie rzeczy wszelkiego typu telefony, portfele, pilnujcie tego w tym tygodniu, bo też możecie gdzieś coś zostawić, na przykład właśnie na imprezie i wtedy jakby no może to gdzieś nam tutaj zaginąć. Jeśli chodzi o miłość, tutaj w tym tygodniu więcej obietnic się Wam pokazuje niż konkretów. No, wasz partner, partnerka może być bardziej skupiona na sobie, na swojej osobie, na jakichś swoich potrzebach niż na Was, więc jakby nie planujcie za dużo, bo możecie tutaj się rozpędzić niepotrzebnie, a ta osoba może nie mieć właśnie nawet czasu jakby dotrzymać tempa akurat w tym waszym planie, który sobie tutaj już dla Was obojga zrobiliście dużo wcześniej. Mało ciepła, jeśli chodzi o sam związek. Jest tutaj ogień pokazany, więc jakby ta fizyczność cały czas jest konkretna, ale no, tak jak powiedziałam, może ten partner tutaj niekoniecznie skupiać się na waszych potrzebach niż na własnych. Chociaż dla otoczenia tutaj właśnie w tych kartach pokazujecie się jako osoby, czy to partnerzy, tacy świetnie dobrani, jakby no nic wam tutaj nie brakuje, jesteście takim wzorem wręcz partnerów dla tego otoczenia, więc może też tutaj być troszeczkę takiej zazdrości pod kątem właśnie tych znajomych, i o których tutaj już wspomniałam, że może być jakieś właśnie kobiety, ja bym bardziej powiedziała, które nie będą tutaj za bardzo takie przychylne, powiedzmy. Jeśli chodzi o radę na ten tydzień, i to jest ostatnia karta, którą tutaj mam wyłożoną dla tej pierwszej grupy, macie 5 mieczy, więc tutaj znowu mamy jakąś rywalizację, jakąś zazdrość. Unikajcie nerwowości w jakichś tutaj sytuacjach takich napiętych. Trudnych osób tutaj też unikajcie, jeśli możecie oczywiście. W każdym razie nie starajcie się też za wszelką cenę jakby stawiać na swoim tutaj w tym tygodniu, bo na swoim zdaniu w sensie, bo to zwycięstwo wasze będzie, ale ono może wam przynieść niestety no, jakiś gorzki, gorzki smak tutaj tego zwycięstwa, więc to podkreślam. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i zapraszam wszystkie single teraz na tą ich część, a Wam życzę udanego tygodnia. Trzymajcie się. I witajcie single, bliźniaki, bliźnięta, bliźniaki. Słuchajcie, króciutka energia ekspresowa wręcz na ten tydzień. Takie konkrety, mam nadzieję, że Wam to wystarczy. Pamiętajcie, że to jest wszystko ogólne, więc nie musi wszystko, o czym będę mówiła, tutaj z Wami rezonować. To, co dla Was się pokazało, moi drodzy, macie dwie ósemki, to jest fajne w tym Waszym rozłożeniu. Dwie ósemki obok siebie, więc jeśli chodzi tutaj o ten tydzień, może być z jednej strony troszeczkę takie powiedzmy ograniczenia, blokady pokazywać się mogą w tym tygodniu dla Was, czyli Waszych ruchów generalnie. Nie będziecie mogli tutaj ruszać z jakimś tematem, no bo właśnie, nie wiem, będzie coś zamknięte, jeszcze niegotowe, typu właśnie dokumenty w urzędach, powiedzmy tak przykładowo. Więc jakby tutaj cały czas jakiś opór będziecie niestety zauważali w tym tygodniu, tak jakby stukamy głową w mur i nie możemy z czymś przejść dalej. A tutaj w tej karcie ośmiu mieczy pokazuje się zawsze taki moment, kiedy no, poszukujemy takiego wyjścia z sytuacji, więc to będzie tutaj na pewno. Ja to mówię wszystko tak bardzo pod kątem ogólnym, ale te karty są rozłożone, te pierwsze tutaj pod kątem pracy, finansów, więc no tutaj w tym temacie możecie mieć właśnie jakieś utrudnienia. Jeśli nie, no to w jakichś innych sprawach, które być może nad którymi pracujecie, bo tutaj się praca nad czymś pokazuje. No i tak tutaj jakby będziecie robili cały czas zgodnie z planem, nie będziecie się tutaj zniechęcać, tylko kontynuować to, co już rozpoczęliście. Wręcz będziecie tutaj wkładać 100% zaangażowania waszego i to zamienicie wręcz w sukces, bo macie kartę świata, więc piękna energia, jeśli chodzi o takie podsumowanie jakiegoś etapu, zakończenie czegoś, ale właśnie tak z sukcesem, z nagrodą, więc bardzo ładnie. Te dwie ósemki, które Wam się pokazały tutaj, to są karty przede wszystkim siły i przede wszystkim biznesu, materialnego sukcesu, a tak generalnie jeśli chodzi tutaj o te dwie też karty, to jeśli zmiany jakieś tu będą w tym tygodniu, to tylko i wyłącznie na lepsze, więc to jest bardzo pozytywne. Sam tydzień to jest poszukiwanie odpowiedzi, wyjścia z jakiejś sytuacji. No i kluczem do tego może być właśnie świat. No, świat pod różnymi względami, bo tutaj w świecie zawsze się pokazuje jakaś podróż zagraniczna, ale też to jest właśnie ten cykl, który właśnie się dopełnia, coś nad czym już tutaj od dłuższego czasu pracowaliśmy. Więc przykładowo może być też tutaj nawet osoba, z którą utrzymujemy kontakt, powiedzmy, zagraniczny, może ona też tutaj będzie jakimś kluczem do rozwiązania, podpowie Wam coś, może coś właśnie akurat usłyszycie w trakcie rozmowy, jeśli macie taką osobę właśnie z zagranicy. Jeśli nie, to w tej karcie pokazuje się znak zodiaku Koziorożca i też tutaj może być ta osoba jakby no, pod kątem pomocna bardzo w tym tygodniu dla Was. Teraz dalej to, co się pokazuje dla Was. Jeśli chodzi o uczucia na ten tydzień, macie pazia kielichów, więc sama energia bardzo ładna, jeśli chodzi o początek czegoś nowego. Jeśli rzeczywiście tutaj macie kogoś przy sobie, blisko siebie, osobę, która już wykazuje, powiedzmy, jakieś zainteresowanie waszą osobą, czy też wy rzucacie się w oczy tej osobie i wy to zauważacie, że ta osoba jest zainteresowana wami, no to jest szansa na to, że z czasem to przejdzie w coś bardziej konkretnego, więc nie opierajcie się, bądźcie otwarci, bo tutaj może być tak, że ta szansa rzeczywiście będzie taka długoterminowa i fajna, rozwijająca się, bo tutaj paź to jest coś młodego, energicznego, pozytywnego i takiego dającego nam dużo, jakby to powiedzieć tak konkretnie, takiego optymistycznego w sensie, tak, że tutaj już coś się zaczyna dziać, ale jakby nie pali się, nie spieszy, to ma sobie tutaj pomalutku kiełkować i do nas tutaj przyjść, więc dla części z Was tutaj jakiś romans się pokazuje, taki, który właśnie się przerodzi w coś stałego w przyszłości. Jeśli to nie jest jakaś osoba, to tutaj Wam się pokazuje osoba, która przyniesie Wam jakieś wiadomości, nie wiem, telefoniczne, e-mailowe, ktoś się z Wami skontaktuje i też tutaj będzie pod kątem to bardzo jakiegoś kiełkującego właśnie uczucia. Zdecydowanie zaufajcie sobie, dajcie sobie troszeczkę czasu, pozwólcie jakby i sobie, i tej osobie też na to, żebyście jakby dopuszczali do siebie tą osobę. No, nie wiem, jak jeszcze inaczej określić <laughs> no samą tą sytuację, tak, no bo osoba, osoba, tak powtarzam, ale no jest tutaj coś, co się dzieje, bo to tak bardziej pod kątem paziowi to nie jest jeszcze ktoś konkretny, czy to już jest ktoś dorosły, bardzo myślący, to jest dopiero coś taki bardziej pod kątem samej energii karty, nie osoby, czyli jakiś początek tutaj już coś się dzieje, sytuacja sama się zaczyna dziać.
Co dalej? Jeśli chodzi tutaj dla Was o radę na ten tydzień, moje drogie bliźnięta, to dajcie sobie czas i to już jakby znowu podsumowanie tego, co dopiero powiedziałam. Dajcie sobie czas, czy chodzi o tą pracę, czy chodzi o to uczucie, osobę tutaj, bo w karcie 7 monet mamy mieć cierpliwość, mamy się jej uczyć, nie przyspieszać niczego na siłę, tylko właśnie tym tempem takim stabilnym, konkretnym, nie naciskać, wszystko pomalutku tutaj nabierze tych kolorów, nabierze tych, przyjdą te owoce, które będziecie mogli zbierać, bo już jakby zdążyliście zasiać tutaj w różnych tematach jakieś ziarenko i ono potrzebuje po prostu tego czasu na to, żeby właśnie zaczęło to rozkwitać, tak? Więc nabierać treści, tak? Więc trzeba czasu na rozwój. Tyle mam dla Was przygotowane, więc mam nadzieję, że czymś Wam, czymkolwiek tutaj Wam pomogłam. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę udanego tygodnia i do usłyszenia. Trzymajcie się, bliźnięta.